Ja jestem z Mławy i chodzę do dwóch trenerek. Mam tremę, ale gdy wchodzę na scenę, trema jest coraz mniejsza. Ale najgorsze jest to, że rywalizuję z moją ulubioną koleżanką.
Proszę Państwa, do Ciechanowa wybrała się śpiewająca Monika Szeperska.
Ciechanów opanowały muzyczne talenty. Na drugi ogólnopolski festiwal piosenki Hity Inaczej przybyli wokaliści z całej Polski. Festiwal piosenki Hity Inaczej odbywa się po raz drugi w Ciechanowie, po dziesięcioletniej przerwie. Uczestniczy w nim czterystu siedemnastu wokalistów z całego kraju, ze stu pięćdziesięciu miast, miasteczek i wsi. Zaznaczono je na specjalnej mapie od Podkarpacia przez Małopolskę, Mazowsze po Pomorze.
Przyjechali z różnych miast, byli i z Tczewa, i z Elbląga, i ze Środy Wielkopolskiej, i z Olsztyna, i spod Torunia, i no oczywiście z Ciechanowa. Mnóstwo tych miejscowości było i oni po prostu dotarli do nas specjalnie na, na, na właśnie na dzisiejszy dzień. Organizujemy to społecznie, jesteśmy organizatorami, jak jest Stowarzyszenie Wrzuć na Luz.
Artystom przed występem towarzyszyła trema, która, jak mówią, jest nieodłączną częścią śpiewania. Jak wiadomo, talenty jak diamenty trzeba szlifować, dlatego śpiew to nieustanna praca i ćwiczenie głosu.
Najlepiej jest śpiewać e, i uczyć się od małego, od szóstego roku życia. E, natomiast e, ja jako trener wokalny uważam, że jest bardzo duża konkurencja.
A wielki finał odbędzie się dwudziestego dziewiątego marca. Przewodniczyć jury będzie pochodząca z Ciechanowa Doda Dorota Rabczewska. Muzyczną gwiazdą festiwalu będzie inna ciechanowianka, Alicja Szemplińska, która zwyciężyła w pierwszej edycji festiwalu piosenki Hity Inaczej dwa tysiące piętnaście.